Cześć, dzień dobry moi mili. Słuchajcie, po ostatnim czytaniu e, w komentarzach napisa, e, napisaliście, odezwało się bardzo dużo osób, które kogoś zostawiły albo zostawiają. I w związku z tym natchnęło mnie to do kolejnego czytania mm, dla wszystkich tych, którzy mm, porzucili coś, co wam nie służyło, jakieś toksyczne związki i tak dalej. Co do was zmierza, co do was idzie. Ja już widziałam te karty. Wyniki są zaskakujące. Naprawdę. Dla każdej z grup pojawiła się figura i to wysoko, bo król albo królowa. I powiem wam, że sama jestem zaskoczona. Także wybierajcie swoją grupę, kochani moi. Co do was zmierza? Proszę bardzo. Pozostawialiście, porzucaliście, minionki rozrabiają, to już wiemy. I teraz co do was zmierza? Mamy trzy buteleczki. Czerwoną, zieloną, niebieską dla trójek. W imię <laughs> Ojca i Syna trójki, jak ja to mówię. No to co? Lecimy, dobra? Szybkie czytanie. W takim układzie, co do was idzie? Patrzcie. To jest grupa numer jeden. Błąd, który popełniacie tutaj, dajcie sobie odżałować trochę. Dajcie dopuścić do siebie poczucie straty, bo na razie to tutaj <laughs> wygląda tak, jakbyście grali wesołego singla, ale grali. Ale grali. Jestem singlem, niezależnym, fajnym, silnym, ratatata, a tak naprawdę piątka pentakli, bo czujecie jakieś odrzucenie, porzucenie, co jest normalne w przypadku rozstania. Pozwólcie to sobie przeżyć, bo to umożliwi wam em, wykonanie jakby kroku dalej. Ja już nie chcę mówić przeprawienie się na drugą stronę, bo mam tego dosyć. Wykonanie dalszego kroku, kolejnego kroku. Jeżeli tego nie zrobicie, to te emocje będą was blokować. Także pozwólcie sobie na lekki dołek chwilowy. Nie trzymajcie go też tam za długo w tym rozpamiętywaniu. Ale tak będzie lepiej. Z dziewiątki pentakli wskoczyć do piątki pentakli i później do szóstki mieczy. I uwaga, co do was idzie. Proszę.
Król kielichów. Panowie, nie zrażajcie się, jeżeli widzicie męską postać, to równie dobrze może być kobieta. Król kielichów. Nacisk na takie znaki jak skorpion. No wiem. Mhm. Ze skorpionem to trzeba ostrożnie, nie? Wszyscy mi zaraz powiedzą. E, ale uważam, że nie, że ze skorpionem nie trzeba ostrożnie, to skorpion będzie ostrożny. E, także spokojnie. E, więc tak, skorpion, ryby i rak. To jest wasza teraz świetlana przyszłość, ta osoba. E, zapytałam, e, nie sugerujcie się tak bardzo znakami, dobra? Bo to też jest tak, że ta osoba może mieć mocno podkreślone te znaki, wodę w horoskopie, a słońce może być w kompletnie innym żywiole, tak? Ale taką energię się czuje na litość boską, no jak ktoś po prostu te emocje, tak, płyną, no to płyną, no i tego się nie da oszukać. Zapytałam anioły romansu o tę osobę, zobaczcie. <coughs> Nie chcę nic mówić, ale może być to dla Was ktoś jedynki docelowy, z kim już się zwiążecie na stałe. Mhm, no tak wyszło. Co robić? Nie moja wina, nie tej osoby wina. Ale y, tak, Wam się szykuje coś konkretnego, czyli generalnie, jeżeli zrezygnowaliście z byle czego, a widzę, że z byle czego, to wyjdziecie z tego. Zresztą macie dobry potencjał do wychodzenia, bo macie tą swoją mądrość. Emocje trzeba trochę przerobić. Emocje porzucenia, odrzucenia, o tym nie zapominajcie, tak? No wiecie, no co, no statystyki. Jakbyśmy sobie wszyscy, załóżmy, że robimy sobie spotkanie, tak? Zamawiamy lokal, robimy sobie spotkanie, siedzimy, wiecie, przy, przy jednym stole. Umówmy się, statystycznie, statystycznie każdy z nas przynajmniej raz zrypał jakąś sytuację i każdy z nas przynajmniej raz miał złamane serce. No jak to mówią statystyki, nie? Także na luzie jedynki wszystko jest y, ok. Kłania Wam się osoba spod znaku wody. Przechodzimy do dwójek i teraz patrzymy, co u dwójek. No u dwójek. Dwójki startują z impetem, ale co? Piątka kielichów, żal, rozczarowanie. Yy, powiem Wam szczerze i bardzo dobrze, jeżeli tak to przeżywacie po rozstaniu, ten żal, rozczarowanie, tylko nie siedźcie w tym za długo, bo trzeba ruszyć z tym rycerzem pentakli. Ja wiem, że on nie jest jakiś Speedy Gonzales, on generalnie mm, Na, na, na tor Formuły jeden to on się nie nadaje, ale mimo wszystko on jest jednak stabilnie mobilny. W związku y, z powyższym naprawdę zacznijcie robić choćby drobnymi krokami ruchy do przodu. Miejcie dla siebie dużo wyrozumiałości, dużo cierpliwości. I teraz uwaga, przed Wami osoba z trygonu ziemskiego, byk, panna, koziorożec lub osoba, która ma mocno podkreślone te um, aspekty w swoim horoskopie, czyli gdzieś na osiach, e, gdzieś księżyc, y, prawda, niekoniecznie słońce. Nie patrzcie tylko na to. W ogóle y, często się mówi planety, to nie są planety w horoskopie, słońce, księżyc to są światła. Ktoś może coś tutaj mieć, albo wy wchodzicie w jakieś takie pole tej osoby, to się sprawdza z kolei w synastrii, w horoskopach. Dobra, nie będę się rozgadywać, ale macie podpowiedź, jeżeli się tak właśnie czujecie rozczarowani, bo coś tam nie pykło, nie udało się, na was już ktoś czeka, ktoś zasobny, ktoś stabilny, ktoś dojrzały i macie pozostać optymistyczni w stosunku do swojego życia miłosnego, bo ym, to pozytywne myślenie, tak, i wiara y, do tej osoby szybciej was y, sprowadzi. Także nie siedźcie w tym za dużo, oczywiście pewne emocje trzeba przerobić, natomiast za długo w tym nie siedźcie, dajcie sobie jakiś czas, jakiś limit pod tytułem martwię się tydzień, a później idę dalej w życie, tak? Będziecie kompatybilni energetycznie, bo to jest ruch, który wy wykonujecie, to jest rycerz pentakli, a to jest król pentakli, więc jakby osoba, którą macie spotkać, to by, będziecie wiedzieć, że to jest strzał w dychę. I proszę o optymizm, tak? Proszę karty. Dwójki, to było wasze czytanie. I teraz dobra, i teraz trójki. Zobaczymy, co trójki, bo tu jedynki, dwójki przeżywają osamotnienia, yy, żale i tak dalej. Dwójki. Dwójki nie do końca jeszcze wiedzą, co mają zrobić. Przepraszam, trójki. Trójki nie do końca jeszcze wiedzą, co, jak, jak się mają czuć, ale na wszelki wypadek się wkurzą. No wiadomo, to jest ten jedyny znak, bo tam znak, Boże, grupa, bo tam dwie poprzednie grupy to miały poczucie odrzucenia, straty, rozczarowania, żalu. Trójki na wszelki wypadek po prostu się zdenerwują i się wkurzą. Um, I jakoś będzie to, że tak powiem, w pewnym sensie oświecające dla Was.
To dopuszczenie gniewu do własnych emocji. Coś sobie uświadomicie, poczujecie lekkość, poczujecie spełnienie emocjonalne, a ponieważ zaczniecie być dziewiątką kielichów, to zobaczcie, co dla Was los szykuje, królową kielichów. I jeżeli teraz z kolei słuchają mnie panie, to się absolutnie nie przejmować, tak, że tu wyszła karta żeńska. Królowa kielichów e, równie dobrze może symbolizować mężczyznę, który ma dużo tej energii. Wchodzimy w trygon wody, wchodzimy rak, ryby, e, skorpion. E, Skorpion by do Was pasował. Tak jak widzę czytania trójek, to ja myślę, że skorpion byłby dość silny, żeby sobie z Wami poradzić. <laughs> Ale oczywiście żart. Nie traktujcie tego na serio. Nie skupiajcie się tak bardzo na znakach zodiaku, bo to może być ktoś, kto ma księżyc w, w, w trygonie wody i już też będzie pasowało, tak? E, także trójki jeszcze takie drobne wahnięcia, przywrócenie balansu będzie kosztowało yy, jakieś, prawda, konflikt wewnętrzny lub zewnętrzny, jak to się mówi, żmijka raz na jakiś czas musi plunąć jadem. Nie, wy jak lama będziecie <laughs> pluć. Tak czy siak. Yy, same dobre efekty z tego wyjdą, bo wylądujecie w dziewiątce kielichów, także jeżeli kogoś tam zostawiliście, to może na koniec się pożegnacie i powiecie tam, prawda, kilka ciepłych słów e, <clears throat> na pożegnanie, kilka <clears throat> bardzo ciepłych słów w piątce buław, e, po czym e, szczęśliwie z impetem ruszycie do przodu i wpadniecie na królową kielichów. I uwaga teraz, to będzie ta osoba wasza, to będzie ktoś z, z poprzednich wcieleń. Także na bank rozpoznacie, bo znaliście się już wcześniej. I mieliście ze sobą dużo pasji, dużo namiętności. Już się znacie, że tak powiem. Ym, tak, jest to często karta karmiczna, ale nie zapominajmy, że karma jest dobra i zła. E, także nie każdy związek e, karmiczny musi być zły, ok? Czasami dwie osoby są w stanie sobie tak fajnie to wypracować i, i popracować nad tym. Ja mam takiego kolegę, on mieszka pod Wrocławiem, jest ze swoją partnerką właśnie w związku karmicznym. Znają się już po raz kolejny i bardzo dobrze to wygląda i bardzo fajnie im się to układa, więc powiem Wam szczerze, że mm, Na słowo karma to wszyscy mają obo karma wraca, ale dobro też wraca, tak? I to dobro to też jest karma, więc... Yy, a to już będzie w następnym czytaniu, co tam się dalej będzie działo. No w każdym razie wpadniecie na siebie. I to było wasze czytanie trójki. Szybkie trzy czytania dla wszystkich tych, którzy coś pozamykali i wychodzą na nową drogę i myślą, że już koniec, pomimo tego, że jest tyle miliardów ludzi na świecie, na pewno nikogo nie spotkam takiego jak on, ona. Eee, zła odpowiedź. Możecie spotkać. Zawsze możemy spotkać. Nigdy nie wiadomo, jak się dzień potoczy. Buziaki dla Was. Wszystkiego dobrego. Pa!